Wyrażanie uczuć i emocji. Wyczerpany, wyczerpana. Zmieszany, zmieszana. Zachwycony, zachwycona. Winny, winna. Podejrzliwy, podejrzliwa. Zły, zła. Rozhisteryzowany, rozhisteryzowana. Sfrustrowany, sfrustrowana. Smutny, smutna. Pewny siebie, pewna siebie. Zawstydzony, zakłopotany. Zawstydzona, zakłopotana. Szczęśliwy, szczęśliwa. Złośliwy, złośliwa. Obrzydzony, obrzydzona. Przestraszony, przestraszona. Rozwścieczony, rozwścieczona. Zawstydzony, zawstydzona. Ostrożny, ostrożna. Zadowolony z siebie, zadowolona z siebie. Przygnębiony, przygnębiona. Przytłoczony, przytłoczona. Optymistyczny, pełny nadziei, optymistyczna, pełna nadziei. Samotny, samotna. Zakochany, zakochana. Zazdrosny, zazdrosna. Znudzony, znudzona. Zaskoczony, zaskoczona. Zatroskany, zatroskana. Zszokowany, zszokowana. Nieśmiały, nieśmiała.